Jesteśmy w Tacoronte, w lokalu, który się nazywa Herbata i Czekolada. I jest stylowo eklektyczny. O, taki. Hola. Oh, no pasa nada. Gracias.
¿Le gustó? <laughs> Sí.
A wszystko jest pod znakiem slow life. O, takie wnętrze. A tu jest wyjście. No i oczywiście gdzieś bar. Kuchnia, jest tu więcej pomieszczeń. Bardzo ładnie. Choć są też mankamenty, na przykład czystość. Szwankuje im tutaj troszkę. Tutaj tościk w połowie zażarty. Cebula karmelizowana, ser brie, rukula, orzechy. Nic specjalnego, bardzo smaczne. Naleśnik. Pieczarki, ser, szparagi zielone. No, to jest ciastko cytrynowo-almandrowe, migdałowe i kawka.